Dziękuję bardzo, proszę Państwa. Po takim wstępie właściwie powinienem przejść pilnie do podsumowania, bo to jest nic innego jak czysta prowokacja. Szanowni Państwo, kilka tygodni temu ktoś w czasie debaty zadał pytanie skierowane do mnie: Panie prezesie, czy wy i czy pan czujecie się odpowiedzialni za to, co się dzieje w Polsce, za pomyślność Polaków, za stabilność naszego kraju, za miejsce Polski w Europie? I w związku z tym, z tego powodu postanowiłem przypomnieć nam wszystkim, że sektor bankowy, że bankowość czuje się odpowiedzialna za mobilizowanie i za bezpieczeństwo depozytów, że czujemy się odpowiedzialni za efektywność ekonomiczną, ale także często społeczną alokacji zasobów finansowych. Postanowiłem przypomnieć, że także czujemy się współodpowiedzialni za stabilność finansową państwa, choć są instytucje znacznie ważniejsze od sektora czy poszczególnych banków. I czujemy się odpowiedzialni także za optymalne kreowanie pieniądza, jeśli po prostu transmisja impulsów monetarnych jest odpowiednio stymulowana. Czujemy także odpowiedzialność za wysoki poziom dyscypliny płatniczej oraz niezawodność i pewność rozliczeń. I czujemy się także odpowiedzialni za wspieranie innowacyjności i ekspansji także transgranicznej polskich firm. W istocie dążę do tego, żeby powiedzieć, że banki są depozytariuszami oraz zarządcami ogromnej części bogactwa Polaków, a także polskich firm i polskich gmin. I z tego obowiązku, myślę, nikt nas nie zwolni. Musimy wszystko robić, żeby średnio, długo, okresowo, strategicznie służyć jak najlepiej Polakom i Polsce. Co nam utrudnia działalność? To nie tylko będę mówił o Polsce, ale proszę Państwa, nie ma wątpliwości, że każdego z nas, kto umie czytać i oglądać i słuchać różnych komunikatów ze świata, na pewno niepokoją takie zdarzenia jak terroryzm w różnych miastach, w różnych miejscach na świecie, jak konflikty zbrojne tu niedaleko, kilkaset zaledwie kilometrów od naszej granicy na wschód, jak wreszcie wydarzenia takie jak niekontrolowane czy nieprzewidywalne działania niektórych państw w obszarze broni atomowej, jak wreszcie ogromna fala emigracji, jeszcze o tym będę mówił. Ale interesują nas i muszą nas niepokoić także zda- zdarzenia o charakterze nieobojętnym dla firm, dla obywateli, te wynikające ze zmian klimatu i niszczenia przyrody.
Proszę Państwa, wreszcie chciałem tylko obrazami po prostu posłużyć się, do czego doprowadziła nas i jak przebiegał proces globalizacji. Do czego doprowadziły nas błędy w polityce monetarnej i fiskalnej, ale do czego doprowadziły też nas błędy banków. Wreszcie pragnę przypomnieć i zwrócić tutaj, przy tej okazji na ogromne nierównowagi, jakie powstały w świecie, gdzie w ciągu zaledwie dwudziestu do trzydziestu lat różnice dochodowe pomiędzy obywatelami niektórych krajów, a myśl, mam tutaj na myśli Stany Zjednoczone i także niektóre kraje Europy Zachodniej, doszło do tak ogromnego rozwarstwienia, że muszą, będą musiały i są podejmowane działania o charakterze nadzwyczajnym. Ten obraz pokazuje po to, żeby sobie uświadomić, że pomiędzy rokiem dwa tysiące czwartym a rokiem dwa tysiące szesnastym liczba uchodźców z różnych powodów, głównie ekonomicznych, wzrosła z dwudziestu milionów do pięćdziesięciu czterech milionów ludzi w świecie. To oznacza, że nie da się rozwiązać niektórych problemów prostymi mechanizmami. Te działania w świecie muszą być zakrojone na szeroką skalę. Wreszcie doszliśmy do środowiska niskich stóp procentowych, do niestandardowych działań banków centralnych. Na szczęście nie musiało być to podejmowane w Polsce, do eskalacji konfliktów, do wysokiego poziomu zadłużenia i tak dalej. Ja przypomnę i staram się powtarzać to ciągle, bo staramy się to czynić od kilku przynajmniej lat jako Związek Banków Polskich, że jesteśmy bankowością w kraju społecznej gospodarki rynkowej, że bank, bankowość dla nas jest pewną specyficzną umową i pewnym, pewnym dobrem wspólnym, że relacje państwo i banki to wspólna troska, wspólna odpowiedzialność, ale także w polskich warunkach, pomimo błędów, jakie tu i ówdzie uda, niestety przytrafiły się nam, mamy także wielkie prawo do dumy. To ważne, że rok temu czy dwa lata temu mówiono i nie bez podstaw, że polski sektor bankowy jest najlepszym sektorem w świecie. Proszę Państwa, ale jak prowadzić ten nasz biznes właśnie w tak wielkich napięciach w świecie, przy braku pewności prawnej obrotu gospodarczego, czasami przy stronniczości polityków, dziennikarzy, ale także uczestników obrotu gospodarczego, to się normalnie zdarza, to będzie. Jak ma zachować się sektor, kiedy czasami jest namawiany, czy był namawiany do działań niezgodnych z profesjonalnymi dzia- zasadami działania, prowadzenia biznesu, kiedy gdybyśmy podjęli niektóre działania, nie dawalibyśmy rękojmi bezpiecznego prowadzenia biznesu. Jak wtedy ma postępować sektor bankowy? Jak sektor bankowy ma działać wtedy, kiedy pojawiają się propozycje zbyt dużych obciążeń sektora bankowego w krótkim czasie?
To zdarza się, proszę Państwa, i z tym sobie możemy te, musimy też poradzić. Co robić, jak działać, kiedy mamy do czynienia także z atakami grup klientów, którzy czasami niestety osaczają polityków, natomiast my nie zawsze możemy posłużyć się informacją, bo byśmy na przykład ujawnili tajemnicę bankową. Na czym mamy zarabiać jako sektor bankowy? Podaję tylko przykłady. Interchange fee blisko zera. Darmowe rachunki i wielka liczba, czy duża liczba darmowych operacji. Zwroty przy kredytach, kiedy klient dokonuje wcześniejszej spłaty. Takie się pojawiają propozycje. Wreszcie przesadne w niektórych obszarach takie podejście do ochrony konsumenta na poziomie europejskim, na poziomie krajowym. Zamiast edukacji po prostu podążamy chyba w kierunku w niektórych obszarach złym, choć w niektórych trzeba jasno powiedzieć, jako środowisko bankowe mocno popieramy inicjatywy poselskie, propozycje rządu i tak dalej, ale wiele inicjatyw na przykład płynących z poziomu Unii Europejskiej naprawdę jest już przesadą i trzeba chyba jasno powiedzieć, że nie jesteśmy w Unii Europejskiej na niby i niektóre rozwiązania powinny być skorygowane, bo nie zastosowano zasady proporcjonalności, nie zastosowano podstawowych reguł stanowienia prawa. Powiem Państwu, przyznam się do pewnej, pewnej lekcji z przeszłości. Kiedy nie można było znaleźć porozumienia albo kiedy nie można było wszystkiego powiedzieć, to wtedy siadaliśmy i śpiewaliśmy piosenki. I chciałbym swoje uczucia, swój nastrój wypowiedzieć poprzez tutaj niektóre postaci, które Państwo znacie. Wiesław Bednarek śpiewa taką znakomitą arię z Człowieku z La Manczy, Mieć sen. I ja myślę, że my wszyscy jako Polacy, jako bankowcy, ale także jako politycy, klienci, obywatele mamy i mieliśmy ten, ten swój wielki sen. Chcieliśmy Polski w Europie, chcieliśmy Polski bezpiecznej i nadal tego chcemy. Myślę, że ta aria powinna nam towarzyszyć, mieć sen najpiękniejszy ze snów. Edyta Geppert śpiewa wiele piosenek, ale takie, które bym rekomendował nam wszystkim, to niewątpliwie modlitwa i z tą frazą: nie chcę się skarżyć na swój los, nie żądam więcej niż dać możesz, lecz tylko mam nadzieję wciąż, że chyba wiesz, co robisz, Boże. Więc kieruję to do tych, którzy mają większą władzę niż, niż my, ale Edyta Geppert też śpiewa taką świetną arię, świetną piosenkę Poeci nie zdarzają się przypadkiem. Otóż powiedziałbym, że Tak się składa, że i oczywiście mężowie stanu nie zdarzają się przypadkiem, że wielcy uczeni nie zdarzają się przypadkiem, ale my na te czasy potrzebujemy na najbliższe lata naprawdę i mężów stanów, i dobrów, dobrych uczonych, którzy znajdą i wspólnie z nami będą poszukiwać ścieżek wyjścia. Czesław Niemen, wielbiciel między innymi Cypriana Norwida, wiele tych piosenek naprawdę miłujących Polskę, kraj, ojczyznę, ale także śpiewa ten dziwny jest ten świat, ale kończy, że wierzy, że ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzę w to, że ten świat nie zginie czy przetrwa dzięki nim. Ale Mariza, która przecież fado portugalskie, tylko Portugalia i tylko Holandia, śpiewa Primavera, pamiętacie Państwo, ta wiosna, i mówi, jak ja mam myśleć o wiośnie, kiedy po prostu zabiło się czy zniszczyło się moje marzenie, moją miłość. Otóż myślę, proszę Państwa, że przy tym wspólnym wysiłku, wspólnym zaufaniu tego nie zniszczymy. Andrzej Poniedzielski śpiewa taką piosenkę do niebieskiego pana dyrektora. Tam jest taki tekst: zamień ten żal, ten żal na bal, a sny pozamieniaj na dni. Dla ciebie to tylko zmiana liter, dla nas to życie. Otóż w niektórych regulacjach powiedziałbym, cały czas bym śpiewał w Sejmie, zamień ten żal, ten żal na bal, a sny pozamieniaj na dni. Dla ciebie to tylko, panie ministrze, zmiana liter, a dla nas to życie. Bo, bo po prostu, proszę państwa, w tym pośpiechu, w tym zapędzie, bardzo często dobre intencje na skutek braku czasu są gdzieś wypa- wypaczane czy nie dostrzegamy. No i wreszcie, proszę państwa, Colm Wilkinson to jest ta sławna aria z Nędzników, gdzie on śpiewa i zadaje pytanie, kim ja jestem? Kim ja jestem? Czy jestem złoczyńcą, czy jestem wręcz przeciwnie dobrodziejem, dobroczyńcą? Otóż my w tych ostatnich latach czasami jesteśmy jako sektor bankowy, ta, nie boję się powiedzieć, elita polskiej gospodarki, sto siedemdziesiąt pięć sto osiemdziesiąt tysięcy ludzi stawiani w takiej sytuacji, że po prostu nie wiemy, czy my naprawdę popełniliśmy coś tak szalonego, nierozwiązywalnego. Otóż chcę powiedzieć, nawet jeżeli się przytrafiło coś trudnego, niekoniecznie tylko i wyłącznie z winy banków czy bankowców, to potrafimy i mam nadzieję potrafimy te wszystkie sprawy rozwiązać. Pozwólcie Państwo, że ominę kilka slajdów, przejdę tylko do części końcowej, bo wiadomo, że dobrej jakości produkty, wiadomo, że dobre rozwiązania, ale pewne uwagi na koniec.
Wnioski z debat, konferencji i pewnych analiz. My musimy o tym pamiętać, że prawo niestety można szybko zmienić, że politycy mogą czasami nawet prawo ignorować wtedy, kiedy mają większość lub interes polityczny i my musimy, jeśli chodzi o stabilność sektora bankowego, zabiegać o to do końca, jeżeli mamy rację, żeby nie doszło do jakiegoś nieszczęścia. Warto też przypominać Gustawa Radbrucha, filozofa prawa, który przypominał, że istnieje ponadustawowe prawo i że jest, bywa czasami ustawowe bezprawie. Otóż w tym pośpiechu na różnych gremiach europejskich i krajowych trzeba o tym pamiętać. I wreszcie chciałbym kilka uwag poczynić. Bank a świat, banki a świat polityki. Naszym obowiązkiem jest rzetelnie służyć ekspertyzom, zachować ostrożność i powściągliwość, nie namawiać także regulatorów czy polityków do różnych działań, które mogły być szkodliwe. Na pewno musimy solidne przedstawiać raporty, na pewno przedstawiać doświadczenia z różnych krajów, w szczególności Unii Europejskiej, ale także być aktywnym na tym rynku europejskim. Na pewno, proszę Państwa, musimy ściślej współpracować ze światem nauki. Nie ma wątpliwości, świat nauki, którego czasami nie dopuszczamy do różnych zasobów informacyjnych, bo nie możemy, jest nam bardzo potrzebny, bo z tego między innymi wynikają kłopoty z tego, z tej braku współpracy w ocenie skutków regulacji z stosowaniem zasady proporcjonalności. Wreszcie tworzenie wspólnych centrów badawczo-rozwojowych. Warto pamiętać, że klienci są różni, ale zawsze bacznie obserwują, wysoko oceniają swoich doradców i opiekunów, pokazują to wyniki badań. Czasami udają klienci, że wszystko wiedzą, nie chcą się przyznać do prawdy, do tego, że czegoś nie potrafią, do słabości. Trzeba o tym pamiętać. Niektórzy klienci ufają bezgranicznie. Trzeba, nie wolno ich zawieść, trzeba uważać, żeby na pewno sprawdzić, że są dobrze poinformowani. Niektórzy klienci zawsze będą obwiniać innych za każde swoje niepowodzenie. Ale są też wielu klientów, jak pokazują badania, są gotowi płacić więcej za dobrą jakość. Cenią troskę i nowoczesność połączoną także z konserwatyzmem. Proszę Państwa, interesariusze są różni. To niestety jest tak, że rzadko tworzą wspól-, wielką wspólnotę. Moim zdaniem musimy się nad tym zastanowić, co zrobić, żeby wśród interesariuszy różnych klientów, właścicieli, bankowców pojawiła się, pojawiła się większa więź, większa wspólnota, większa odpowiedzialność. Na koniec chcę jasno powiedzieć, nie ma i nie powinno być zgody dla działań nigdy na skróty, dla missellingu, dla niedomówień. Nie może być zgody dla niewłaściwej reklamy i swoistych pułapek. Nie może być zgody dla byle jakości, dla braku szacunku dla klientów. I nie może być zgody dla słabo wykwalifikowanej i źle wynagradzanej kadry.
Ale tak dla udziału banków rozsądnego, odpowiedzialnego w realizacji programów. Nie będę omawiał, ale mamy wiele działań do podjęcia. Wypisaliśmy jako Związek Banków kilkanaście pozycji, w których chcemy i będziemy uczestniczyć non-stop jako sektor bankowy. Chcemy oszczędności długoterminowych i dobrych inwestycji. Chcemy wspierać eksport, chcemy budować małe, średnie przedsiębiorstwa, chcemy budować, rozwijać budownictwo w różnych formach i tak dalej. To są cytaty z programu, z różnych programów rządowych. Myślę, że będziemy to czynić z wielką odpowiedzialnością. Na koniec chcę powiedzieć tak, takie ogólne przesłanie. Mamy i mamy powody do tego, żeby ufać, wierzyć, że potrafimy jako Polacy rozwiązywać różne problemy. Ale także w dobrze pojętym naszym interesie jest nasza dobra, mądra obecność w Europie. Wspierać Eu- Europę. Po to, po to, by, proszę Państwa, nie trzeba było czytać książek, które opisują dramaty miliony ludzi i zarzewie konfliktu w tej części świata. Dlatego ośmieliłem się na koniec jednak powiedzieć także o naszej współodpowiedzialności, nie tylko za stabilność naszego kraju, ale także za bezpieczeństwo naszej wspólnoty europejskiej. Dziękuję, życzę nieustających sukcesów.